Mamo, nic nie mów, bo nagrywam. No mamo, nagrywam. <laughs>
<laughs>
Dobra, kit będzie jej głos na...
Okay, I'm focused on this paper like a photograph taker. They gon' have to hold me back against you.
Premium czy non-premium?
Siemanko wszystkim, ja jestem zZeRdUsS. To jest 3, 2, 1.
A nie, to non-premium. Pewnie podoba.
Jest, mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz.
Jezu, już.
Siemanko wszystkim, ja jestem zZeRdUsS, a to jest pierwszy odcinek z Survival Games, tak. Jest ze mną Master Ten, ale niestety go nie ma na SG, tylko tam, nie wiem, w coś innego gra.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
O, o, o. O!
O.
Nice.
Co?
Kurde. Trzeba skrzynki poobczajać szybko, szybko, game, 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 szybko, szybko. I coś tam spadło.
Szukaj, szukaj, szukaj.
To chyba, kurde. I wszyscy pioruny mam lagi, Boże. Już! Dobra, tu nie idę, bo tu jest... Albo dobra, kit. Przynajmniej mam miecz. Złoty i drewniany. Tak żeby nie spać tak przy tym i... O kurde, lol. Jak lody.
<laughs>
No Jezus. No nie...
Pozdrawiamy Saurona 100.
Nie znam gościa.
Nie. No co, zrobimy reklamę chłopakom.
No co to ma być, no. <clears throat> Tu wejść w ogóle nie mogę. No to godzinę. No. <clears throat> Ostatni raz. Ostatni raz. Jest! Weszłem. Skrzynia.
Gratuluję, Zerdusiu.
Jest! Wygrałem!
<laughs>
<laughs> Wygrałem na arenie 23.
Co?
Dobra, to jeszcze raz, jeszcze jedna arena. Dobra, kończymy.
Ej, no obczajacie tego gościa.
<laughs> Wygrałem. Ja chyba to jest rekord czasowy.
Ja... 5, nie, gdzie w 5 minut? Wie?
Nie nawet. Wygrałem, pisało 0, wygrał ten arenę 26.
Jaki koleś.
Może wpisać SG Start.
Możesz czuć się koksem, Zerduś. Żartuję.
Biorę tamtą skrzynkę, biorę tam 7, 5, 4, 3, 2, 1. Jest, mam mieczyk, mam mieczyk. Mam mieczyk, mam mieczyk, mam jabłuszko. Jest, mam diaksowe buty, mam diaksowe buty, mam diaksowe buty, mam diaksowe buty. Kokrzę normalnie. Chodź tu, baby. Coś, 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 tam, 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 tam. Chodź tu, baby, chodź tu, baby, chodź tu, baby. Noż, jak ja nienawidzę tych gór. No mi się dźwięk ten psuje. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, kit. Cześć.
Skrzynka. O, nice. Chodź tu, baby. Coś tam, coś tam, coś tam, tam. Dobra, trzeba coś zjeść. Nie? Ten dziuk. No właśnie, zapomniałem dzisiaj.
Oczywiście.
A nie, mówiłem już, dzisiaj ze mną ten.
No oczywiście, że mówiłeś.
Nie, to są takie emocje, że ja w ogóle nic nie kurwa, nic nie pamiętam.
Inaczej twoi widzowie by nie wiedzieli. <laughs>
Ej, no, ej, to mnie w ogóle. <laughs> Ty gościu mnie tak ominął i w ogóle ten. Widział, że mam jak sobie buty na pewno. Chodź ty.
Ocelot!
Ej, no czy, jak to jest, że ja w ogóle tego gościa nie mogę bić? Dziękuję. Cześć, tent. A nie, to nie tent. Tent.
<laughs> Ej.
O fuck, gościu z jaką zbroją. Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck.
Koleś na serwerze zamiast do drugiego napisać... Nie, czekaj.
Fuck, fuck.
Koleś na serwerze zamiast napisać...
No jak to jest możliwe, że przegrałem? No przecież mnie 2 metry od niego. Pewnie ten. Dobra, ostatnia arena, muszę wygrać.
Czekajcie. Koleś na serwerze zamiast napisać, że inny został skikowany za hacking, to napisał, że został zhakowany za kicking. Pozdro.
Aha. <laughs>
<laughs>
Czekamy, czekamy. Jest 15, 7, no czekaj. Która to jest arena? Siódma.
Siódma arena, powiadasz.
Co chcesz, no? I tak nie będziesz miał.
Zaraz tam wbiję i ci skopię tą żabią dupę.
<laughs> A ja ocelotową. <laughs>
<laughs>
Dobra, chodź tu. Kurde, ej, to jest ta sama mapa, to ten.
Kocią dupę mam, <laughs> powiadasz.
Tak. Jest, mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz. Mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz. Mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz. Mamo, nic nie mów, mam miecz. No nagrywam to jakby co.
<laughs>
Mamo, nic nie mów. Bo nagrywam. No mamo, nagrywam. <laughs> Dobra, kit będzie jej głos na nagraniu. Kit.
zZeRdUS mama.
Serdusiowa mama.
Właśnie.
Ty kurde.
<laughs>
Mamo, zamknij drzwi, będzie słychać wszystko. No już kończę, dobra. Nic nie było. I przecież ja mam tą zbroję, to będzie lepsze. Świetnie, mam. Dobra, kit. O fuck, tutaj może być? Nie, nic nie będzie. Chyba. O nie, jest.
I tak, kurde, muszę to ściszyć, bo tu nic nie słychać. Okej. Tędzik jesteś?
Tak jestem.
No ej, no skończ mi się głodzie, ty, kurde, ty, no. O w dupę, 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 ej no, oni mają sojusz, mam tu na nagraniu, mają sojusz, czy ja muszę...
Ej, no nie bądź kablem. Sam często masz ze mną.
Czy ja w ogóle prawie z sobą nie grałem.
<laughs> Tak, tak, tak.
No spoko. Ej, no wszyscy mnie gonią, jestem sławny. O w dupę. Jestem sławny, wszyscy mnie gonią. Czekaj, muszę na F5 zobaczyć. O fuck. Gościu ma pewnego skilla. Chodź tu, chodź tu, nubie, chodź tu, nubie, chodź tu, chodź, chodź. Chodź tu, nubie. Jest! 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 Mam go buty, ja czy jego buty. Jego wszystko mam, yo. Mam trzy miecze, nie, mam cztery miecze, jeden złoty. I trzy drewniane. O, jest tam gościu, jest tam gościu, jest tam gościu, jest tam gościu, jest tam gościu. Fuck! Chodź tu nubie, chodź tu nubie, chodź tu nubie, chodź tu nubie, chodź tu nubie. Chodź tu nubie, chodź tu nubie, chodź tu nubie. Chodź tu nubie, chodź tu nubie, chodź tu nubie, chodź tu nubie, chodź tu nubie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Yeah, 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 give me bacon. Jak się teraz to czuję. Czekaj, tam ktoś jest, tam ktoś jest, tam ktoś jest. W dupę, w dupę, w dupę. Ja mam pół serduszka. Więc nie chcę, nie chcę. Znaczy nie pół serduszka, co ja mówię. Nie mam niecałe życie. Tent, odzywaj się, odzywaj się, proszę.
Robię coś. Dobra, wspieram cię, zZeRdUsS.
Tent. Jest ile osób? Trzy osoby są. O, zaraz będzie deathmatch. Jest, nie, jeszcze nie ma deathmatch, a dobra, spoko, spoko, spokojnie, zZeRdUsS, spokojnie.
O.
Spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. Ale teraz ten ucichło wszystko, nic nie ma żadnej burzy. Nice. Czanki mi się nie ładują, ale spoko. I się schowam w tym domku, bo na którymś z odcinków któregoś youtubera, nie pamiętam którego, było takie coś, że gość się schował w tym domku i czekał. Coś tam czekał, czekał.
Co byłem ja?
To nie ty.
<laughs>
Ty nie jesteś Mandzio. O, myślę, że tam jest creeper. Ja pierdzielę. No. Dobra, chodź. Chodź, chodź, chodź. Dobra.
Będę teraz walił z tego drewnianego, bo nie mam już.
<laughs>
Mam tutaj 7 strzał. Ten coś kombinuje, ale nie wiem co.
Wiesz co?
Aha, dobra, spoko.
<laughs>
Dobra, dobra. Kiedy będzie ten deathmatch? No co to ma być? No i dalej.
O.
Czekaj, może w tych wełnach, może... Nie. Nie zwracajcie na to uwagi. Tam mam deathmoita.
Znowu mam bana.
No ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę.
Tyle, że ja naprawdę właśnie dostałem bana.
<laughs> Co?
<laughs>
Aha, dobra. Dostałem bana. No ja nie mogę.
G.
Nie, bo ja tutaj patrzę na czat. Czy coś tam jest. Ktoś się pyta, ej, jak zdobyć tekstowe itemy na SG?
Wow.
Wow. O, idzie, biegnie do mnie koleś, biegnie do mnie koleś, biegnie do mnie. Chodź tu, baby, chodź tu, no i co? Special. A czy z to... <laughs> Chesterfield zbanował Jasper.pl za Nodus. O, patrz, trzeci idzie, trzeci idzie, trzeci idzie, chodź tu, chodź tu.
Przykra sprawa.
O, ty w dupę, jasny gwint, Chryste Panie.
<laughs>
Chodź tu, chodź tu. Jest! Jest! Zabiłem gościa, zabiłem gościa, zabiłem gościa! Kurw, szybko. Mam arbuzy? Potrzebuję jakiejś spodenki dobre. O kurde, kurde, no. Mam mało tego. O, wygram to. Wygram to, bo ten ucieknie, bo nie ma miecza w ogóle. Chodź tutaj, nubie. Cześć. Cześć. Jest! I proszę państwa, tym akcentem kończymy, czyli wygraną na siódmej arenie, kończymy nasz odcinek z nowym skinem. Był dzisiaj ze mną Master Tent.
Gratuluję, zZeRdUs. Siemanko. <laughs>
<laughs> Był dzisiaj ze mną Master Tent, nara.
Nara.